Witam Was. Podczas dzisiejszego spotkania będziemy badali, czy siła wyporu zależy od objętości zanurzonego ciała. W tym celu do doświadczenia przygotowałam dwa aluminiowe prostopadłościany o różnych objętościach. Ten mniejszy to prostopadłościan numer jeden, ten większy prostopadłościan numer dwa. W pierwszym kroku doświadczenia klocek numer jeden, czyli ten o mniejszej objętości, zawieszam na haczyku siłomierza i odczytuję wskazanie siłomierza, czyli ciężar mojego klocka w powietrzu. Dokładnie siłomierz pokazuje mi dwie dziesiąte newtona i tę wartość zapisuję w tabeli w pierwszym okienku. Tam, gdzie mam ciężar klocka w powietrzu. Następnie ponownie badam siłę, która działa na klocek, ale po zanurzeniu go w cieczy. Widzę, że tym razem siłomierz wskazał mi mniejszą wartość
dwanaście setnych newtona.
I również wynik odnotowuję w tabeli. Chcąc wyznaczyć siłę wyporu, należy odjąć wskazanie siłomierza przed i po zanurzeniu w wodzie. Zatem od dwóch dziesiątych newtona muszę odjąć dwanaście setnych newtona i otrzymuję wynik osiem setnych newtona. Taka jest wartość siły wyporu działającej na klocek numer jeden, czyli ten o mniejszej objętości.
W drugim kroku doświadczenia
wszystkie czynności powtarzam, ale dla klocka o większej objętości, czyli klocka numer dwa. Zawieszam go na siłomierzu
i odczytuję wartość
siły w powietrzu. Ciężar aluminiowego klocka w powietrzu wyniósł dokładnie dwa newtony. Dalej zanurzam klocek w wodzie.
Odczytujemy wskazanie siłomierza jeden i dwie dziesiąte newtona. Wyniki dla pomiaru numer dwa odnotowuję w tabeli. Ciężar klocka w powietrzu wynosił dwa newtony, natomiast siłomierz w wodzie wskazał nam wartość jeden i dwie dziesiąte newtona. Zatem wartość siły wyporu działającej na klocek numer dwa wynosi osiem dziesiątych newtona. Wyniki pomiarów jednoznacznie wskazują, że im większa objętość klocka, tym większa wartość siły wyporu.